Chciałbym być superbohaterem. Jej, wyglądam tak przystojnie.
A? Ale słodki! Sprawię, że jego marzenie się spełni. Tres, tris, tras! Na Misifu latającego superbohatera nadszedł czas.
Ha, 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 uuu. O! Jupi! Teraz mogę latać! Jej! Whee! Ha, ha, o!
O! O!
Tym razem to mam! Nadchodzę! O! Te latające rzeczy chyba nie są dla mnie. Tatty, chciałbym mieć inną supermoc.
Dobrze, Misifu. Tres, tris, tras! Na niewidzialnego Misifu nadszedł czas.
Wow! Uuu! Jestem niewidzialny! Teraz mogę robić psoty i nikt nie będzie wiedział, że to ja.
Misifu, nie! O! O! Nie podoba mi się ta moc dla niego, więc ją odbiorę.
Zobaczmy, czy mnie złapiesz.
O!
Tutaj jestem, a teraz tu.
O!
Au!
O! Złapię cię. O! O! Tam jesteś!
Nie złapiesz mnie.
Misifu, wystarczy!
Miau, miau, miau.
O! Misifu, dość tych psot! Tres, tris, tras! Na superbohatera Tatty nadszedł czas! Teraz cię złapię!
Ła, ła, ła. Ła, ła,
Mam cię!
A, puść mnie, Tatty!
Bycie superbohaterem naprawdę było fajne. Tres, tris, tras! Na nowe supermoce nadszedł czas!
Naprawdę podobało mi się być niewidzialnym. Super! Sieć pająka!
Ja wygram tę walkę.
Zaraz się przekonamy. Tatty, myślę, że mamy remis.
Tak, tak, w dwójkę wygraliśmy. Łapią, Missy Fu.
Główką, Tatty.
Główką!
A teraz łapką.
Łap!
Aj, nie mogę. Pójdę poszukać piłeczki. <laughs> Nie ma jej tu. Może jest na drzewie. Tu też nie ma.
O, co robisz w moim gnieździe?
Oj, przepraszam. Poszukam pod tym kamieniem. Ojej, to jest mój dom. Ktoś płacze. Tatty, ktoś płacze.
Sprawdźmy to. Co się stało, pajączku? <laughs> Poszedłem na spacer rano i zgubiłem się, a teraz nie wiem, jak wrócić. <laughs> A gdzie mieszkasz? <laughs> Nie pamiętam, potrzebuję pomocy. Dobrze, pajączku, pomożemy ci. Tres, tris, tras. Na Tatty i Mrs. Fu jako pajączki nadszedł czas. A teraz schowam tu różdżkę, żeby się nie zgubiła. Co się stało z moim głosem?
<laughs> Tatty, mówisz jak pająk.
Ty też, Missy Fu. <laughs> Chodźmy tędy. Nie, nie w tę stronę. Chodźmy tędy. Chodźmy. Wydaje mi się, że to ta ściana. Wchodzimy.
Ojej, to jest takie trudne!
Za jakiś czas przyzwyczaisz się do chodzenia tyloma nóżkami, Missy Fu.
La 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 la. Ojej, a co tu robi różdżka Tatty? Mogła się zgubić. Zatrzymam ją.
Tatty, zrobiłem nowy wynalazek. Spójrz. Lili, co zrobiłaś?
Przepraszam, to nie ja. To tylko różdżka. Spróbuję to naprawić.
Myślę, że byłoby lepiej, gdybyśmy znaleźli Tatty. Oj! Aj, Lili, nie mogę tak chodzić. Jestem tak duży, że wpadam na wszystko. Aj, oj! Ojej, teraz wszędzie jest pajęcza sieć.
Panie Monin, będzie lepiej, jeśli pan tu zostanie, a ja pójdę po Tatty.
Wow, ale zabawa!
Jupi!
Dotarliśmy do okna!
Dotarliśmy! To właśnie mój domek, jupi!
Ale to nasza kuchnia!
Tak myślałem, że skądś was znam. Wchodźmy!
Aj!
<laughs> Aj, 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 jest zamknięte! Co za wpadka! Znajdziemy inne wejście! Spójrzcie, dziura, wejdźmy tędy! A, pomocy! Aj! Mam cię!
Oj! Aj! A! Pomocy! Pomocy! Tonę!
Mamy cię, Missy Fu!
Ale się przestraszyłem!
Spokojnie, Missy Fu, jesteś bezpieczny! Chodźcie ze mną, przyjaciele, już prawie jesteśmy! Musimy się dostać do kominka, bo tam jest mój dom. Oj, jest bardzo wysoko! Spójrz, Tatty, tam jest patyk. Możemy go użyć jako mostu.
Bądź ostrożna, Tatty!
To jest mój domek, dziękuję za odprowadzenie mnie. Wejdźcie!
O, jaki ładny pajączek! Chodź tu, maleństwo!
A, pomocy, pomocy!
Musimy jej pomóc! Co zrobimy? Co zrobimy?
Oj, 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 muszę iść do łazienki. Zaczekaj tu na mnie, pajączku, zaraz wrócę.
Moja różdżka! Jupi! Dziękuję Tatty i Missy Fu za pomoc.
Pajączku, już jestem! O, Tatty, znalazłam twoją różdżkę i przypadkowo zamieniłam pana Monina w małego pająka.
Nic się nie stało, naprawię to.
Mały pająk? Przecież to jest gigantyczny pająk!
Tres, tris, tras! Na pana Monina jako królika nadszedł czas. Dziękuję, Tatty. Lili, przyszła twoja przesyłka.
Świetnie, świetnie, jupi! Moje magiczne flamastry! Pomyślmy, pomyślmy, co mogą namalować. Już wiem! <laughs> Oj, ale słodki, przeuroczy. <laughs> Łap! O! Jesteś głodny, maluszku? Poczęstuj się marchewką, zobacz, jaka jest smaczna. <laughs> Chciałbyś, żebym namalowała więcej króliczków? La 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 la. O, ale są śliczne! <laughs> Namaluję więcej króliczków. Jeszcze tylko uszka i gotowe! O nie, nie! Nie rób tak, bo się potłuczę! Dobry króliczek!
Nie jedz tego! Nie! Tylko nie zasłony!
Niam, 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 niam.
O nie, co mam teraz zrobić?
He?
Poczekaj, nie rób tego! Ojej, ojej, oj, ile jest tych królików? Huh? O nie! Daj mi ten mazak, oddaj go! Co robicie? Puśćcie mnie! Pomocy!
Spójrz, Misifu, jakie dziwne króliczki. One zjadają drzewo. Hej, króliczki, drzew się nie je. Huh?
Tatty, uciekaj, ratuj się!
Spokojnie, Misifu, uratuję cię. Muszę ocalić Misifu, ale najpierw muszę się dowiedzieć, skąd biorą się te wszystkie króliczki. Aha, mam was. Ale co one robią w domu Lili? Przekonajmy się.
<laughs> Pomocy! <laughs>
O nie, mają też Lili. Muszę o tym powiedzieć panu Moninowi.
Nasz król, nasz król, nasz król! Długie uszy, długie uszy!
Za późno, już go złapali. Muszę znaleźć w domu pana Monina jakiś wynalazek, który mógłby nam pomóc.
Pomocy! Pomocy! Ratujcie mnie! Dobrze, dobrze, już się zamykam!
Co się tu dzieje? Co wy robicie?
Myślą, że jest pan ich królem.
O, Misifu, co tam robisz?
Złapali mnie! <laughs>
Plecak na pewno wystarczy. Muszę się śpieszyć. Bardzo dobrze. Myślą, że pan Monin jest ich królem. W ten sposób zajmą się nim, a ja będę mogła uratować Misifu i Lili. W ten sposób wszystko naprawię. Ale ja nie chcę, nie jestem głodny.
Yes, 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 yes!
Nie, nie.
Nie, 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 nie!
Uratuję Misifu za pomocą zdalnie sterowanego haka.
No to zaczynamy!
Tatty! Dziękuję, Tatty!
Chodźmy, Misifu, teraz musimy uratować Lili.
Dobrze.
Misifu, ty odwróć ich uwagę, a ja uratuję Lili.
Nie, nie, nie! Nie chcę, żeby znowu mnie złapali. Tym razem ty odwrócisz uwagę, a ja uratuję Lili.
Dobrze, Misifu, schowaj się, a ja tam wejdę.
Dobrze.
Króliczki, gdzie jesteście?
Tatty, pomóż!
Ciekawe, czy mnie złapiecie. Misifu, teraz! O, są naprawdę szybkie. O nie, zaraz mnie złapią. Niech ktoś mi pomoże. O nie, muszę wejść trochę wyżej. Pomocy! Niech ktoś mi pomoże!
Lili, przyszedłem cię uratować. O Boże, jaki bałagan!
To wszystko te króliki.
Już po wszystkim.
Został jeszcze jeden.
Musimy go złapać.
To pudełko nam się przyda.
Nie rób hałasu.
Mamy go!
Gotowe, Lili.
Świetnie, Misifu. A teraz chodźmy uratować Tatty.
Już lecimy, Tatty!
O nie, one chcą tu do mnie wejść. A!
Tam jest Lili!
Tatty, już tu jesteśmy!
Dziękuję, przyjaciele!
Wskakuj na miotłę!
Lili, skąd się wzięły te wszystkie króliczki?
Ja tylko narysowałam 4 urocze króliczki magicznym mazakiem, a potem jeden z nich zabrał mój flamaster i narysował ich tak wiele.
I jak teraz to wszystko naprawimy?
Musimy tylko wymazać te wszystkie króliczki magiczną gumką.
Ojej. I gdzie są te rysunki?
Na tamtej ścianie.
Świetnie, przyjaciele, czas je wymazać.
Ojej.
O, są takie piękne.
O Boże, ile ich jest!
Wiem, ale są takie słodkie.
A teraz dokąd poszły? Dobrze, nieistotne, jestem wolny. Ale dziwne króliczki.
Jupi! Gotowe! Ale co z pudełkiem, w którym był ten złapany przez nas królik?
Spójrzcie, tu jest, je marchewkę.
Króliczku, daj mi flamaster. Dziękuję.
Tego nie zmażemy, prawda? Zatrzymam go jako zwierzątko. Jest taki uroczy.
Ale słodki!
Ale słodki. O, Tatty, tak bardzo się nudzę. Miau.
Tak, Misifu, ja też bardzo się nudzę.
A teraz jestem gotowa na nurkowanie. Ale najpierw namaluję morze. O, wyszło tak uroczo. Małe rybki będą pływać z ośmiornicą. A potem przyjdzie rekin. O, wow! Wyszło naprawdę pięknie. Teraz namalujmy wodę. Zawołam Misifu i Tatty, żeby też to zobaczyli.
O, ktoś do nas dzwoni.
Kto to może być?
Halo, halo, czy mogę przyjść pobawić się z wami?
Oczywiście, Lili.
Jupi!
Lili, dlaczego się ubrałaś jak płetwonurek?
Bo bawiłam się w morze.
To brzmi super. Też możemy się pobawić?
O, tak, jasne.
Tam jest rekin!
Lili, jak stworzyłaś swoje morze?
Narysowałam magiczną farbą.
Tatty, boję się.
Ja też się boję.
Ale jest naprawdę śliczny, spójrzcie.
O, musimy iść do domu Lili, żeby zatrzymać wodę. Tylko jak to zrobimy? Macie jakiś pomysł?
Ja mam. Popłyńmy łodzią podwodną.
Świetny pomysł, Misifu. Tres, tris, tras. Niech łódź podwodna nas uwolni.
Wow!
Wejdźmy do środka.
Wow, Lili, nie wiedziałam, że jesteś taką artystką.
Tak, tak, bardzo dobrą.
Dziękuję, ale jak się stąd wydostaniemy?
Z pomocą magicznej farby narysuję dziurę w podłodze, żeby cała woda spłynęła.
O, wow! Uważaj, rekinku, uważaj!
O, au!
Biedny rekinek!
Nie martw się, Lili! Tres, tris, tras! Stań się malutkim rekinem, tak malutkim jak się da. Proszę bardzo, Lili, oto twój słodki mały rekin.
Jupi, jupi!
Jupi, jupi!
Mam pomysł, a teraz narysujmy na ścianie gigantyczny tort.
<laughs> Zalajkujcie i zasubskrybujcie.